Ciągnie coś w przepaść, diabeł zechciał surowego mięsa. Co jest świeżak na końcu życia, będzie gruba puenta. Moim życiem jest wena, która będzie nieśmiertelna. Błądziłem w sumie nieraz i każdą nauczkę tu doceniam. Życie to serial, nie muszę ci go streszczać. Najbardziej co mnie wkurwia, to czarna materia. To czarna materia, to czarna materia, to czarna materia. Bardziej co mnie wkurwia, to czarna materia. Co mnie wkurwia, to czarna materia. Nie ma we mnie już żadnego ciepła, w sumie już dawno temu ktoś mi je odebrał. Człowiek za dużo ingeruje w świat, w końcu pozbędzie się nas. Póki sobie to za żart, przed obliczem śmierci poczuję strach. Zero uczuć, jak mam być szczery, chodząc z głową w chmurach, jebane komputery, oczy w telefonach, jebane internety. Nie jest ze mnie spokojna woda, zawsze daje się szybko sprowokować. Brzegi rwę i piję do dna, do rana gdzieś tam w tłumie ci spotkam. Miniemy się, zrozumiemy, że od lat obraz pobladł, ale to w morzu kropla, jestem na każdy twój rozkaz. Nie zawsze prawda jest gorzka, niczego nie robię tu na pokaz. Czy żeby kochać, to trzeba mieć jakiś powód? Twój głos oprawia mnie w spokój.
Twój głos uprawia mnie w spokój, no stres krok po kroku, od ziemi do chmur, światło w mroku. Tyle się dzieje wokół, nie czaruję.
Hokus pokus, hokus pokus, nie czaruję hokus pokus. Nie jest ze mnie spokojna woda, zawsze daje się szybko sprowokować. Brzegi rwę i piję do dna, do rana gdzieś tam w tłumie ci spotkam. Miniemy się, zrozumiemy, że od lat obraz pobladł, ale to w morzu kropla, jestem na każdy twój rozkaz. Teksty, każdy wers trafi do serca, ateista woła imię Boga, gdy przychodzi życia kres. Jeśli nie ma nic po śmierci, to jaki to ma sens? Egzystencji, bytu, duszy i czynów. Tato mówił, obudź się synu, nie szukaj kłopotów, przygód. Zrozum, co ważne w życiu. Póki co straciłem wszystko w pizdu. Szedłem, brnąłem świadomy w tą ciemność, moja obojętność spadła na mnie ciężko. Jeśli wyjdę z tego, to na pewno ledwo lub no. Szedłem, brnąłem świadomy w tą ciemność, moja obojętność spadła na mnie ciężko. Jeśli wyjdę z tego, to na pewno ledwo lub nogą lewą człowieka bezwzględność. Upadasz, nagle gubi się kolega albo miłość nieszczera. Potrzebuje wsparcia, ale tutaj nikogo nie ma. Żalów łez ocean, życie to rzeka, niewyczerpany temat. Ale jest jeden powtarzający się schemat. Nie żyć, umierać, nie doceniać, nie wierzyć, osądzać.